Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Unturned. Wiem, dawno w tą gierkę nie grałem, to jest mój chyba drugi odcinek dopiero. Ogólnie nie miałem czasu i tak pomyślałem, dzisiaj sobie zagram. Jestem na polskim chyba serwerze, tak, i to jest mapka Waszyngton, Washington, czy jak wy tam to czytacie. Zobaczymy, co mi się uda zrobić. No, jestem golutki. Tak a propos. Nic kompletnie nie mam. Ale postaram się zdobyć jakiegoś itema. Tu jakiś samochód rozwalony. Nie ma coś ciekawego. Paliwa tylko troszkę. Paliwo już zero. Może chociaż z góry zjadę. <laughs> Już nie zjadę. Brakło już paliwa. Co to jest? Nie ma nic. Dobra, idziemy do miasta. Zrobimy sobie spacerek. Taki krótki odcineczek sobie zrobię. Pomyślę, żeby kiedyś, nie wiem, coś budować, jakąś swoją bazę, chociaż nie wiem, czy warto. Albo na jakim w ogóle, na jakim serwerze gra, grać najlepiej chciałbym, może byście mi podpowiedzieli, żeby było najfajniej, najciekawiej i bez problemu. I oczywiście dużo was, was oglądających, żeby tam było, jeśli gracie też w to. No ale dobra, co to? Myślałem, że ten zombie leży. Nie lubię tych zombiaków to. Fuck you. Fuck you zombie. Matko, ja już mnie gonią. Nie wiem, gdzie się schować. Te dźwięki w ogóle mnie dobijają. W ogóle masakra. Jezus, leci jak pies za mną. No nie, no to następny. Przez cały odcinek pewnie będę uciekał im.
Hmm. Kurde, miał jakiś młotek, to bym mu prał po ryju. Może uda mi się jakoś zeskoczyć z tego mostu. Nie wiem w ogóle, nie wiem gdzie tu iść, kompletnie nie znam map. Jezu Maria. Jezu. <laughs> Nie mam siły nawet, żeby skoczyć. Fuck! Złamałem se nogę. Jezu. Jezu. Następny mnie goni. A co to jest? Zabiją mnie. Mało życia. Jezus, jest to strasznie ciemno. Nic nie widzę kompletnie. Ej, weźcie, weźcie mi, pomóżcie. Wszyscy polują na mnie. Ja nie mogę. Ile ich jest? Ale jak tu ciemno, ja w ogóle nic już nie widziałem. Zrespawnuj się gdzieś tam w piździec. A już się robi jasno. Nie ma paliwa. Gdzie ja jestem? Aha, tu jestem. Raz tak wszedłem na chwilę ogólnie sam, nie nagrywałem nic. Trafiłem na helikopter. Udało mi się tylko troszkę nim ruszyć i się zepsuł. O jest. Ale gdzie są w ogóle gracze? Pisało, że jest ich chyba siedemnastu na tej mapce, a tu nie ma. No nie mówcie, że oni tu biegną. Matko. Ale dlaczego oni biegną do mnie od razu? Nigdy tak nie biegli. Coś agresywni oni są. Dzisiaj. Naprawdę, oni są strasznie agresywni.
Oni nawet mnie nie widzą, a już biegną za mną. <laughs> Ja nie mogę. Ej, naprawdę, to jest jakaś masakra. Na tym serwerze, no spójrzcie. Gdyby był jakiś samochód, to bym odjechał w piździec. O matka. <laughs> No nic, będę sobie tak uciekał. W dupie ich mam, uciekam. Następny leci tam już. To ja wszystkich tu pozbieram może. Patrzcie się. O cholera, zaklinowałem się. Samochód jakiś leży. Szkoda, że leży. <laughs> Nie, to jest niemożliwe. Trochę miałem więcej siły, to im ucieknę dalej. Ale ten zapierdziela, patrzcie. Już to następny. Ja nie mogę. Ej, naprawdę, weźcie mi powiedzcie, gdzie ja mam grać. Na jakim serwerze. Bo to, co się tu wyprawia, to jest masakra jakaś. Ej, on mnie nawet nie dotknął. Co to jest, żywopłot? Nie da się przez niego przejść? Oni przeszli. I mnie biją. Z daleka. I to jest wielkie stado. Jeju. Będę tak biegał w koło. <laughs> Dostał w pysk. O Jezus, co się <laughs> stało? O masakra. Ale zabiłem ich wszystkich. Ponieśli poważną śmierć. Nic nie mam. A to wszystko dlatego, że... A to wszystko dlatego, że coś jest nie tak dzisiaj. Milion zombiaków.
Fuck you. Nie, nie nagram się dzisiaj. Szkoda. Szkoda, no ale co poradzę. Czekajcie, dobrze dojdę? No chyba dobrze. Zaraz milion znowu zombie wyleci do mnie. No ale cóż. Ale nikogo nie spotkałem, wiecie? Jeszcze tylko same zombie. Sam tu jestem? Dlaczego? Tam jest jakieś lotnisko. Ale co z tego, jak będzie milion zombie będzie. O, już słyszę. O, już biegnie wieśniak za mną. Jeszcze dobrze, żem tutaj nie dotarł, a już milion kuźwa zombiaków biegnie. No bez jaj. To trzeba żyć w jakichś krzokach. Bo inaczej się nie da. Szkoda, że nie ma helikoptera. Ja nie mogę, widzieliście jak lecą już? <laughs> Nie. Mamuśka. Dobra, jeszcze chwilę i wychodzę, wynoszę się stąd. Tak to nie będę się bawił. Się nie da w ogóle bawić. Przynajmniej słońce wychodzi. Istnieje jakaś karabinka. Czołg też wybuchnie? <laughs> Nie mogę ich bić. Za daleko są. Hmm. No dobra. Jakbyście mi mogli powiedzieć... Jakbyście mi mogli powiedzieć, gdzie mogę grać, na jakim serwerze, byłoby super. Dostał w pysk.
O, dostał. Następny umarł. Ty też, żołnierzu amerykański? O nie. Ale dostaję. <laughs> Tu jakiś ziomek jeszcze leży. Jezu, on mnie zabije zaraz. <laughs> Ale widzieliście? Zabiłem trzech. Tylko zaraz umrę. Nie da się wsiąść do tego czołga? Nie da się. Szkoda, bo bym sobie pojechał nim. Zabił mnie. Wiedziałem. Dobra. Nie będę się... Nie będę się... Nie będę się już bawił tutaj. Bo to nie ma co. Jak widzicie, co się dzieje. Aha, muszę odczekać, zapomniałem. No dobra, no nie będę... O, tutaj macie nazwę serwera na dole. Yy, nie będę się... się już bawił, nie ma co. Zresztą nic się nie dzieje. I idę nagrywać inną gierkę. Dobra, no to na razie. Cześć wam <laughs> wszystkim, pa.